Hejka, na razie nie mam pomysłu na odcinek, więc...
Nie masz pomysłu na odcinek. A to musi znaczyć, że ci się nudzi.
Co jest grane? Weźcie mnie, wypuśćcie!
Spokojnie, spokojnie. Już spokojnie. Według naszych badań jesteś tu, ponieważ ci się nudzi.
Um, czyli... Czyli wy tylko po to, żeście mnie tu przyciągnęli? Prawda?
A jak myślisz?
No i ja myślę coś takiego, że po prostu... Ej, zaraz, zaraz, co to za worek?
Na serio? Pierwszy dzień pracy, a ty już coś spaprzysz.
A te ziemniaki to po co tu są, co?
No bo byśmy ci chcieli zrobić frytki z tych ziemniaków, no i puścić w telewizji. Nawet sam twórca to potwierdzi.
Czyli po prostu chcieliście, żeby mi się nie nudziło, tak?
Ym, tak.
Jakby nie patrzeć, to w sumie jest to całkiem fajny pomysł.
No bo my jesteśmy organizacją porywającą ludzi, którym się nudzi i dająca im frytki.
To już nie brzmi tak fajnie jak na początku.
No to my idziemy robić wszystko, co popadnie, żeby ludzie czuli się lepiej. A więc żegnamy.
Ej, no weźcie, ale mnie rozwiążcie.
Um, okej, dobra. Co tu właśnie miało miejsce?